Bajka na dziś to Wiejska zagroda. Kukuryku, kukuryku, pieje kogut na całe gardło, wystrojony jak do ślubu. Pora wstać, już świta. Dobra, dobra, mruczy mała kózka. I po co tyle krzyku? Co za czasy, nawet nie dadzą się człowiekowi porządnie wyspać. Odpoczywamy sobie dzisiaj, co? Zwraca się krowa do osiołka. A gdzie tam? Mówi osiołek z markotną miną. Zaraz załadują mi na grzbiet worek ziarna i trzeba go będzie zanieść do młyna. Przez 20 dni kwoka cierpliwie siedziała na gnieździe i wreszcie wylęgły się z jajek urocze żółte pisklęta. Prawie od razu pod opieką mamy wyruszyły na spacer. Pójdziemy odwiedzić prosiaczka, powtarzamy za mamą. Prosiaczek chce nam złożyć urodzinowe życzenia. A umiecie już powiedzieć dzień dobry? Zapytała kwoka. Prosiaczek bardzo się ucieszył, widząc niespodziewanych gości. Witam serdecznie, chrząknął. Może zabawimy się razem w chowanego? Młody źrebak zerwał kwiatek i nosi go w pysku. Ja przecież nie żywię się kwiatkami, a jest mi z nim chociaż do twarzy? Także piesek zerwał kwiatek na łące. Zaniosę go do budy. Trzeba wreszcie ustroić jakoś nasze mieszkanko. Dobranoc, woła maleńki żółw do wielkiej indyczki. Zaraz zrobi się ciemno i wolę zniknąć w swojej skorupie. Do jutra, do jutra, odpowiada indyczka i dumnie paraduje po podwórku w swojej nowej piżamie. Jak spać, to spać. Nawet słońce kładzie się na odpoczynek daleko, daleko za horyzontem. Koniec.
Witamy wszystkie przedszkolaki. Zapraszamy Was na wycieczkę na farmę. Tak. Posłuchajcie dźwięków i spróbujcie odgadnąć, jakie zwierzaki przygotowała dla Was nasza Elza. <laughs> Uwaga, zaczynamy. No, Elza już szuka zwierzaka odpowiedniego. Czy już wiecie? Tak, to krówka. Teraz spróbujcie, tak jak ona, zamuczeć tak jak ona, jak muczy krowa. Głośno. Tak, świetnie, brawo. Następne zwierzątko, uwaga.
Tak, ciekawe, kto tu się pojawi. Zobaczcie, jest kolejny zwierzak. Kto to taki?
Pies. Hał, hał, hał.
Pies! Brawo! To piesek. Głośno szczekamy jak pieski.
Hał, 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 hał.
Hał, hał. Świetnie, brawo. A teraz jak mały piesek. Hał, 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 hał. Następne zwierzątko, uwaga. Co to za zwierzę, słuchajcie. Me.
To jest to? Ska.
Owieczka! Słuchajcie, jest owieczka. Spróbujcie tak jak owieczka teraz zrobić. Me.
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 Popatrzcie, to jest owieczka. Jest owieczka. Super. Dobra, uwaga. Następne zwierzątko. B.
Baran.
Baran. No, baran może nie baran. B robi bardziej koza.
Koza.
Koziołek, tak. Akurat nie mamy koziołka. Akurat nie mamy koziołka, ale spróbujcie jak koziołek zrobić. B.
Ale koziołek może być baran.
B. <laughs> Może być baran. No taki, tutaj mamy barana. Pokaż barana, jakiego mamy. Mamy barana, tak. Pokaż baranka. O, jest baranek. Dobra. To teraz uwaga, następne zwierzątko. Słuchajcie.
Świnka.
Świnka. Mhm. Spróbujemy wydać takie dźwięki, jak wydaje świnka. Chrum, chrum, chrum.
Chrum, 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 chrum.
Chrum, chrum, chrum. Albo jak jeszcze świnka może zrobić. Kui, kui.
To jest...
Kui, kui. Dobra, uwaga. To teraz następne zwierzątko.
O.
Nie, to nie jest osiołek teraz. No. Nie, poszukaj osiołka z długimi uszami.
Nie ma.
Na pewno jest. I a. Tak, jest osiołek. Jak osiołek robi, Emilko? Super, wy też spróbujcie. Razem z nami naśladować zwierzątka.
Aha.
I a, i a. Super. Kolejne zwierzę. Uwaga. Mhm.
Kto to taki? Powiedz, Emilka, wszystkim.
Kotek.
To kotek, pewnie. Głośno wszyscy robią.
Miau.
Jak kotki.
Miau. Miau.
Uwaga, następne zwierzątko.
On robi on.
On, czyli kto to jest taki?
Koń.
Ja, konik! Pewnie, że konik. Jasne, że koń. Brawo. Uwaga. Teraz następne zwierzątko. No, Emilka, przesuń troszkę farmę, bo się farma przesunęła nam. Teraz posłuchajcie następnego zwierzątka. Mhm. Kto to taki?
Skóra.
Kura! Pięknie robimy. Ko, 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 ko.
Ko, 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 ko.
Ko, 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 ko. Jak kurka.
Ko, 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 ko. Ko, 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 ko.
Świetnie. Brawo.
Ko, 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 ko.
Uwaga, następne zwierzątko. Kto to jest? Kukuryku. Kto robi kukuryku?
O.
Kogut.
Kogut.
Tak. Mąż kury. Kogut robi kukuryku.
Tak, no skóra.
Brawo. I to już chyba ostatnie nasze zwierzątko, jakie mamy. Kwa, kwa, kwa. Czy Emilka znajdzie to zwierzątko gdzieś?
Tu.
I spróbujemy zrobić tak jak kaczuszka.
Fa, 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 fa.
Kwa, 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 kwa. Cześć, kaczko. Poznaliście już wszystkie zwierzaki na naszej farmie. Zachęcamy Was do zabawy w naśladowanie dźwięków.
Teraz mogę.
Pa!